Te środki, jeśli popatrzymy na wielkość świadczeń, będą bezpośrednio przekazane mieszkańcom czy rodzinom na potrzeby związane z wychowaniem dzieci. Te środki nie zostaną w żaden sposób zubożone, bo samorządy ich nie przejmą. Natomiast oczekujemy od rządu przekazania nam dotacji celowej na obsługę administracyjną tego procesu. I tutaj propozycja, którą mamy, 2%, jest absolutnie niewystarczająca, dlatego że już przy tych świadczeniach, które mamy w imieniu rządu do realizacji, ta dotacja wynosi 3% i ona jest niewystarczająca w rozumieniu, że dopłacamy z własnych środków do tych działań administracyjnych. Mieszkańcy po pierwsze oczekują sprawności w obsłudze, po drugie również instytucje kontrolne oczekują, że te świadczenia, które w imieniu państwa przekazujemy mieszkańcom, one są weryfikowane i w związku z tym to są określone czynności administracyjne, które nas kosztują. Tutaj nie wiemy na dzień dzisiejszy, mimo że za 2 miesiące ten program będzie już realizowany, ile tych środków dostaniemy na gminę, jakiego rodzaju zapisy ustawowe, bo tej ustawy jeszcze nie ma, wygenerują nam dodatkowe czynności administracyjne, chociażby związane z weryfikacją tych świadczeń. Ale z tym sobie poradzimy. Myślę, że tu trzeba byłoby wyraźnie ustalić, że w oparciu o zasoby urzędnicze miejskich ośrodków pomocy rodzinie, czy tych jednostek organizacyjnych, które gminy mają, będziemy w tej pierwszej turze te świadczenia wypłacać. Oczywiście wcześniej określając uprawnionych do tych świadczeń stosownie do zapisów ustawowych. Tylko my mówimy, przyjmijmy, że te koszty administracyjne będą minimum 4%, zweryfikujemy to oczywiście w przyszłości, ale dzisiaj pozwólcie nam nie dokładać z własnych środków na realizację tych świadczeń, bo tych środków nie mamy, bo te środki są zaangażowane w innych usługach, te środki są zaangażowane w wydatkach inwestycyjnych i stąd trudno sobie wyobrazić, że my nagle przesuniemy duże zasoby urzędnicze do wypełniania jednych świadczeń w sytuacji, kiedy angażowane są w innym zakresie tej pomocy, z pomocy społecznej. My musimy w części zatrudnić urzędników, w części oczywiście ich przenieść, wynająć powierzchnię biurową, wyposażyć te stanowiska. To jest dosyć spory w sensie finansowym ciężar dla, myślę, wszystkich gmin. I stąd na najbliższej Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu będziemy chcieli o tym też rozmawiać. W ministerstwie oczywiście również. Ustawa nie jest łatwą i tu mamy tę świadomość. Przekazaliśmy bardzo dużo szczegółowych uwag i mamy też świadomość, że rząd ma krótki czas na wprowadzenie. Ale szukajmy takich rozwiązań, które zmniejszą koszty, które też pozwolą nam na jednoznaczne Rozstrzyganie pewnych kwestii, chociażby związanych z terminologią używaną w ustawie. Mówiliśmy tam o pomocy rzeczowej dzisiaj na posiedzeniu zarządu. Jak ją definiować? Bo naszym zdaniem ta pomoc rzeczowa to powinna być również związana na przykład z czesnym za przedszkole czy za żłobek, bo chcielibyśmy dzieciom zagwarantować również i to. Mówimy o takich przypadkach, gdzie byłoby ryzyko marnotrawienia w rodzinach tych środków, które powinny służyć dzieciom. Pytań szczegółowych jest bardzo dużo, ale to na etapie debaty parlamentarnej można jeszcze wszystko uszczegółowić. Ważne jest, żeby w punkcie startu ustalić, że gminy jednak powinny otrzymywać tych dotacji na poziomie co najmniej 4% tej kwoty na obsługę administracyjną, żeby to wszystko poszło szybko i sprawnie.